Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym daily odcinku mnie na kanale i w kolejnym odcinku z Albion Online. Dzisiaj odcinek o stronie aplikacji jednego gracza z naszej gildii, Yukishi. Mówiłem o tym, jak zarabiam i mówiłem o tej aplikacji w odcinku Czarny Rynek, gdzie tłumaczyłem ten sposób zarobku przewożo- przewoźnika itemków na czarny rynek z różnych miast. Więc dzisiaj Wam pokażę, jak ta aplikacja działa, ale jeszcze zanim to, to chciałem Was poinformować, że wygrany konkurs, wygrany losowania o kurtkę osiem jeden, kurtki najemnika, nie zgłosił się po nagrodę, więc po raz kolejny będzie ona losowana, oczywiście na Discordzie, na którego Was serdecznie zapraszam. Możecie tam pisać z różnymi osobami, e, szukać osób do gry, ale też jest tam kanał losowanie, link do Discorda oczywiście jak pod każdym filmem znajduje się w opisie. E, tam też roz-, losowana była ta peleryna. E, w trakcie rzucania tego odcinka właśnie wylosowałem osobę i na Discordzie na kanale losowanie jest napisane, kto wygrał tą pelerynę i jest napisane, jak wziąć udział na tą kurtkę. Więc jeżeli kogoś nie ma na Discordzie, to po prostu zapraszam, ponieważ tam będziemy prawie że codziennie losować jakieś itemki. Nie jedne tańsze, takie dwieście tysięcy, inne droższe pięćset, nawet czasami ponad milion e, srebra, więc to by było na tyle z mojego gadania. Teraz zapraszam Was do głównej części materiału, gdzie tłumaczę, jak korzystać z aplikacji. Witam już Was na stronie, na, w aplikacji, e, na którą możecie wejść z dowolnego urządzenia, na komputerze, na telefonie, urządzenia dowolne. Możecie po prostu wejść. Tutaj macie link widoczny, ale też link zostawię w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Strona służy do tego, żeby po prostu łatwiej spisywać rzeczy, gdzie co kosztuje i porównywać procentowo, ile z tego zarobimy. I możemy tutaj obliczać, ile musimy zainwestować, żeby ile zarobić i ile mieć z tego zysku. To jest po prostu inna alternatywa niż wpisywanie tabelek w Excelu. Ja już jestem tu zalogowany. Tutaj widzicie, że mogę się wylogować. Wy za-, natomiast, jeżeli nie macie konta, po prostu możecie je stworzyć. Potrzebny jest po prostu e-mail i hasło. To jest wszystko, co potrzebujecie. I jak widać, jest bardzo estetyczne. Tutaj możemy napisać po prostu nazwę itemku. Przykładowo podamy tutaj, nie mam pojęcia, łuk podamy jako przykład. Tutaj za ile go kupujemy. Przykładowo w jakimś mieście skupimy go za sto pięćdziesiąt silver.
Za sto pięćdziesiąt łuki gdzieś tak chodzą troszeczkę więcej, ale to zależy gdzie. W miarę gdzieś tak najwięcej razy gdzie widziałem to tak po dwieście. Dobra, to wpiszemy, że za dwieście. W Thetford najczęściej widziałem, że gdzieś tak po dwieście właśnie chodzą, albo troszeczkę więcej. Łuki akurat z pamięci nie pamiętam ile chodziły, jeżeli chodzi o sprzedaż ich na czarnym rynku, ale wpiszemy po prostu sześćset. sześćset wpiszemy, tutaj wybieramy tier i ja ze względu na to, że głównie dwójkowe z item sprzedaję, głównie dwójkowe itemy przewożę, lecz z tego też będę się wycofywał, ale dlaczego to Wam wytłumaczę. Dwójkowe głównie wybieramy tutaj frakcję, czyli miasto, z, z którego kupujemy i zwozimy i dodajemy tutaj, żeby dodało. No i widzicie, że tutaj mamy łuk, że kupujemy go za dwieście, że sprzedajemy za sześćset, że zyskujemy czterysta, że dwieście procent, jeżeli chodzi o zarobku, jeżeli chodzi o procenty. Tutaj mamy tier, tutaj mamy po prostu enchant. I jak tutaj możemy obliczyć, jeżeli chodzi o przewozy, ile zainwestowaliśmy w to, ile dostaniemy, a ile zyskaliśmy. Jak widzicie, tutaj jeszcze mamy, tutaj mamy tutaj te zero. O co chodzi z tym zerem? Tutaj wpisujemy, że na przykład przewozimy cały stack łuków, czyli dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, bo jeżeli by ktoś nie wiedział, nie mamy równego stacka tysiąc, tylko dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Zatwierdzamy to. Mamy tutaj dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest cała ilość. I teraz po prostu y, tutaj musimy to, tak? E, tutaj mamy po prostu y, to właśnie zwożenie. Musiałem sobie przypomnieć. E, tu mamy właśnie to zwożenie i tutaj wydaliśmy na to y, sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset. Tyle wydaliśmy e, właśnie na to i tutaj zyskamy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset. Tutaj jak klikniemy na plusik, to po prostu możemy dodawać. Jeżeli chodzi o to, że na przykład się wylogujecie i albo po prostu korzystacie z przeglądarki e, na komputerze i chcecie po prostu przesłać sobie tą całą listę na telefonie, wystarczy, że po prostu na telefonie się zalogujecie na tą stronę i potem tutaj feed data. Jeżeli nic nie mieliście, to nic się nie pokaże, albo po prostu doda się losowy item, który po prostu wystarczy kliknąć kosz i usunąć. Do czego też to może służyć? Że na przykład, na przykładzie łuku po prostu będziemy to robić. Jeżeli chodzi o item name, trzeba wpisywać nazwę po angielsku, ponieważ polskie znaki po prostu na stronie nie działają, przez co polskie nazwy przedmiotów nie działają. Można po prostu wbić na jakąś stronę angiel-, angielskojęzyczną, gdzie można składać buildy lub po prostu mamy całą listę rzeczy, e, itemów i po prostu stamtąd sobie kopiować nazwy, jeżeli ktoś nie zna danego przedmiotu e, Po angielsku. Ja tak niektóre itemy, jeżeli chodzi o kostury przykładowo, mam też problem z angielską nazwą, więc po prostu sobie kopiuję z innych stron. Na przykładzie łuku na przykład teraz dodamy, że przykładowo sto dwadzieścia po sto dwadzieścia i sprzedajemy po sześćset. Po sto dwadzieścia kupujemy przykładowo w Martlock. I jak widzicie, tu się od razu zresetowało. Bazowo jest Thetford jako pierwsze. Przykładowo teraz też wpiszemy sobie łuk, po prostu na przykładzie łuku będziemy to robić. Niestety całą bazę danych sobie usunąłem ostatnio, ponieważ chciałem sobie po prostu pozmieniać niektóre rzeczy i no, łatwiej mi było usunąć. Jakbym miał cały czas tę starą bazę danych, to bym wam lepiej to pokazał, lecz po prostu to usunąłem dwa dni temu i dzisiaj aktualnie będę to uzupełniać po streamie, na który oczywiście zapraszam, jest w opisie link do Twitcha. Codziennie gdzieś tak po dwudziestej odpalamy stream. Tutaj wpiszemy właśnie te dwieście, sprzedamy za sześćset i to właśnie będzie Thetford. Teraz wpiszemy sobie, że za sto osiemdziesiąt, znaczy, przepraszam, bo kupimy za sto osiemdziesiąt, sprzedamy za sześćset w Bridge'u. Jak widzicie, mamy tutaj porównanie i oczywiście najlepiej zarobimy z Martlocku. czterysta procent więcej. Tutaj mamy dwieście, tutaj mamy dwieście trzydzieści trzy. Możemy zobaczyć to tutaj wpisując dziewięć dziewięć dziewięć. Zobaczymy, że zarobimy czterysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset dwadzieścia na całym staku. Jeżeli tutaj sobie damy właśnie zero, też możemy tutaj po prostu kliknąć, żeby się zresetowało do zera, lecz po prostu ja jakoś tak wolę sobie tutaj poedytować, bo i tak to różnicy mi wielkiej nie robi. Tutaj zarobimy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset. Zobaczcie, mogę tutaj sobie zresetować, jeżeli mamy całą listę i nie chcemy po prostu tak wpisywać. Tutaj jak klikniemy sobie i wpiszemy, przepraszam, dziewięć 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 dziewięć, dziewięć dziewięć dziewięć, klikniemy tutaj sobie w koszyk i czterysta dziewiętnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt możemy z tego zarobić na takim przewozie. E, oczywiście możecie sobie wpisywać po prostu całą listę rzeczy po kolei e, w sklepach i przykładowo tu potem sobie wpisywać, bo no akurat jak mam tu same łuki, to mi wyszukuje po prostu te łuki, ale jeżeli mamy całą wielką listę, to możemy sobie po prostu tutaj wyszukać to yy, i nam po prostu to znajdzie najłatwiej. Ja z tego korzystam, ja korzystam regularnie z tej strony do obliczania. Akurat teraz mam całą listę rzeczy, którą po prostu regularnie skupuję z różnych miast, bo już to obliczałem na tej stronie, lecz po prostu następne rzeczy będę to obliczał. I dlaczego mówiłem, że będę odchodził z kupna dwójkowych itemów? To jest bardzo fajny rynek, bo jeżeli chodzi o to, bardzo dużo możemy zarobić. Lecz musimy o wiele więcej razy przewozić te itemy, żeby dobrze zarobić.
I będę po prostu powoli, z względu na to, że będę miał coraz więcej kasy, będę inwestował w droższe itemki, które mniej razy będę musiał przewozić, bo będą lżejsze, bo będzie ich mniej, a tyle samo w miarę będę wychodził na plus, jak na tych dwójkowych itemach. Lecz na początku polecam bardzo dwójkowe itemy, bo na przewozach mało stracimy, bo mało na nie wydaliśmy, jeżeli w dobrym mieście kupiliśmy. Mało na nich stracimy, bo za małą cenę skupiliśmy je, więc aż tak dużo nie tracimy, a możemy bardzo dużo zyskać i mały wkład nasz własny musi być. Bo przykładowo na przykład tam jakiś stack możemy skupić gdzieś około tak, poczekajcie, gdzieś tak około możemy za piętnaście dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy zainwestowanego silvera możemy zyskać na przykład jakieś, przyłóżmy dwieście, trzysta bądź nawet czterysta, zależy jaki itemek. czterysta tysięcy na plus wyjść, gdzie zainwestowaliśmy tylko dwadzieścia tysięcy silvera. To oczywiście zależy od miejsca, w którym kupiliśmy dany itemek, bo to zależy, czy ktoś akurat go skupuje i cały czas podbija cenę zlecenia kupna. Są niektóre itemki, które ja skupuję, ponieważ na przykład nikt ich nie skupuje. Jest na przykład cena szesnaście srebra, ponieważ tylko dosłownie dwie osoby inne skupiły i mają jakieś tam przedawnione zlecenia kupna, które się trzymają nie wiadomo od kiedy, bo jest tam naładowane z pięć tysięcy sztuk, na przykład tomisk zaklęć yy, i tego nie ruszają, a ja na przykład ca- cały czas aktualizuję po dwieście skupuję itemków. No i właśnie to też jest ten minus, że przez to, że jest taki przepych w tych dwójkowych itemach, bo jest najłatwiej to skupywać, to trzeba po dwieście, po sto zlecenia robić, po to, żeby na podatkach nie tracić, ponieważ wystawimy za dwieście i dwieście itemków, przychodzi nam powiadomienie, że się skupiło. Jeżeli byśmy wystawili pięćset itemków do skupna, to po prostu by na przykład dwieście nam sprzedali, a nagle ktoś nas przebija i musimy zmieniać to, przez co tracimy podwójnie, ponieważ na podatek musieliśmy wydać i znaczy po prostu mniej zarobiliśmy. To by było na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i chciałem Wam podziękować, bo coraz kolejne odcinki coraz wyżej się wspinają i coraz lepsze wyniki robią. Jeżeli odcinek ten Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, w komentarz, czy wbijecie na stronę. I oczywiście przypominam, link do strony jest w przypiętym komentarzu pod filmem. Jeszcze raz to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.